Jest mi wstyd. Pewnie, że jest mi wstyd. To nie są łatwe emocje.
Czy jest scena, którą chciałbyś wyciąć z filmu?
Jakbym chciał, to bym wyciął.
Okej, bo jest tam taka jedna scena, kiedy mówisz, że rodzina jest w komplekcie bez twojego taty. To jest dosyć ostre, szorstkie. Nie za mocne?
Wiesz co, obiecałem sobie i producentom filmu, że jeśli jest coś, czego nie chcę powiedzieć, to tego nie powiem, ale jeśli coś powiem, to będzie to szczere. Więc jeśli zdecydowałem się na powiedzenie tego, to uwierz mi, to było przemyślane.
Tobie jako ojcu nie było trudno wypowiadać takiego zdania?
Jest mi wstyd. Pewnie, że jest mi wstyd. To nie są łatwe emocje. Ja nie jestem dumny absolutnie z tej sytuacji. Ale uważam, że żeby ten film był szczery i ta historia była szczera, to trzeba powiedzieć o wszystkim. Nie tylko o tym, jakim jestem fajnym bramkarzem, który tam kiedyś Messiemu obronił karnego a kiedyś się tam noga podwinęła. Trzeba opowiedzieć szczerze o swoich emocjach, żyć w prawdzie i zdecydowaliśmy się, żeby na tym był ten film oparty. Jeśli ktoś obejrzy ten film i stwierdzi, nawet po tych słowach, że ja jestem niefajnym gościem, to ma do tego prawo. Nie będę tego oceniał. Ja po prostu opowiadałem o swoich emocjach, o swoich przemyśleniach i to też trzeba uszanować.
Wzruszyłeś się, oglądając ten film?
Parę razy, ale nie przy moich absolutnie historiach, raczej oglądając ludzi, którzy są blisko mnie, albo takie wspomnienia z dzieciństwa, moja mama mówiąca o relacji z moim tatą i potem o tym, jak radziła sobie ze mną i z moim bratem jako samotna matka, były dla mnie, ale to były miłe emocje, to nie było ciężkie, bo ja się dobrze czuję w miejscu, w którym jestem w tej chwili w życiu i wszystko to, co mnie spotkało po drodze, czy to było dobre, czy złe, to jest częścią drogi, z której jestem dumny i wspominanie tego i patrzenie na moją mamę sprawiało, że jestem dumny i jestem też dumny, bo kurczę, film o mnie nagrali, słuchaj. To nie jest takie banalne. Dzisiaj ja wiem, że przyzwyczaiłem się do roli, w której jestem i do pozycji, którą sobie wybudowałem przez wiele lat, ale o mnie, kurde, film nagrali. To nie było takie normalne dla mnie paręnaście lat temu, kiedy zaczynałem swoją drogę piłkarską.